Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Dariusz Pogorzelski, witam Państwa i zapraszam na Polski Punkt Widzenia. Dzisiejszego wieczoru do naszego studia zaproszenie przyjęła pani Beata Gosiewska, wdowa po Przemysławie Gosiewskim. Pani reprezentuje Stowarzyszenie Rodzin Katyń 2010. Witam, szczęść Boże.
Witam, szczęść Boże.
Dzisiaj prokurator generalny Andrzej Seremet od wczoraj właściwie gości w Moskwie. Pani zdaniem przyspieszy ta wizyta, rozmowy te wczorajsze i dzisiejsze przyspieszą wyjaśnienie przyczyn katastrofy smoleńskiej i zakończenie śledztwa smoleńskiego?
Ja przestałam wierzyć w to, że możemy w ogóle mówić o przyspieszeniu. Minął już ponad rok, a my nadal nie wiemy, co 10 kwietnia 2010 roku wydarzyło się koło lotniska w Smoleńsku. Tak naprawdę nie mamy kluczowych dowodów, dokumentów. Teraz wiemy, że prawdopodobnie część dokumentów była sfałszowana, jak mówią rodziny. Czy to przyspieszy? Myślę, że dobrze, że w ogóle polski prokurator tam się udał. Natomiast my wiemy z wcześniejszych wizyt, w jaki sposób Rosjanie traktują polskich urzędników. Traktują ich jak petentów.
Dzisiaj dowiedzieliśmy od prokuratora Seremeta, że polscy eksperci, czyli z zakresu fonoskopii, będą mogli pojechać do Moskwy i będą mogli zapoznać się z oryginałami czarnych skrzynek, z zapisem czarnych skrzynek rozmów w kabinie pilotów. No to wydaje się, pewien postęp jest w stosunku do tego, co mieliśmy w ostatnim roku.
Pytanie tylko, dlaczego odbywać się będzie to już zapewne półtorej roku po katastrofie. Czy nie można było tego zrobić wcześniej? Pytanie, dlaczego Rosjanie nie mogą zwrócić nam naszej własności, nie mogą nam nawet wypożyczyć tych czarnych skrzynek. Ja powiem tak, po tylu hucznych zapowiedziach ja nie uwierzę, jak te wydarzenia nie będą miały miejsca.
No właśnie, zastanawiające jest to, dlaczego dopiero teraz. Okazuje się, że jest taka możliwość prawna. Polscy eksperci też pojadą do Smoleńska i tam będą badali razem z ekspertami rosyjskimi wrak samolotu. No, kilkanaście miesięcy po katastrofie i po tym, gdzie ten wrak przez ileś miesięcy był na odkrytym powietrzu, a teraz leży pod brezentem i tam się też różne, różne dziwne rzeczy dzieją, bo to jest, tam jest wilgoć i to nie są sprzyjające warunki do przechowywania tego typu dowodów.
Myślę, że to było celowe działanie i nie sądzę, że to był przypadek, że ten wrak tak długo leży. Zanim dojadą tam eksperci z Polski, to minie prawie 2 lata. Ten wrak praktycznie straci wartość dowodową i tutaj takie optymistyczne wypowiedzi prokuratora tak naprawdę mogą tylko martwić, bo jest to uwiarygadnianie takiego bardzo złego postępowania strony rosyjskiej.
No nadal nie wiemy, kiedy ten wrak do Polski wróci, bo tego dzisiaj też nie był w stanie powiedzieć prokurator Seremet w Moskwie.
Ja z wypowiedzi innych medialnych wiem, że dopiero we wrześniu udadzą się tam polscy eksperci, żeby zastanowić się, jak ten wrak przewieźć do Polski.
Natomiast daty co do tego, kiedy on będzie sprowadzony, to nie ma. A jak pani wczoraj przyjęła informację, jaką przekazał prokuratorowi generalnemu Andrzejowi Seremetowi szef Komitetu Śledczego Federacji Rosyjskiej Aleksandr Bastrykin, że rodziny niewłaściwie zidentyfikowały ciała trzech ofiar?
Ja przyjęłam to jako kolejną prowokację. My przez ponad rok jesteśmy obiektem jakichś obelg, działań prowokacyjnych, a tak naprawdę od początku po katastrofie rozkręcono ogromną machinę dezinformacji i kłamstwa. I ja w takich kategoriach to przyjęłam. To nie rodziny są odpowiedzialne za identyfikację ciał ofiar tej katastrofy. Część rodzin, podkreślam, że tylko część rodzin udała się do Moskwy. Zresztą urzędnicy polscy namawiali rodziny, żeby nie leciały do Moskwy i obciążanie tutaj rodzin jest jakimś nieporozumieniem i dezinformacją. Ja chciałabym zauważyć, że my jako rodziny od wielu miesięcy, co najmniej od listopada, domagamy się wyjaśnień w sprawie dokumentów z ekspertyz medycznych. Nie ma tutaj odpowiedzi. Jest ogromny bałagan w dokumentacji przekazywanej przez stronę rosyjską. Jest bądź celowe fałszerstwo, bądź niewyobrażalny bałagan. I myślę, że tutaj Rosjanie chcą w ramach dezinformacji przykryć tą taką bardzo niepokojącą wiadomość o fałszowaniu ekspertyz zupełnie błahym oskarżaniem rodziny o błędną identyfikację. Ja chciałabym zauważyć, że rodzina mojego męża właśnie wskazała, że ktoś wcześniej, zanim doleciała rodzina, błędnie zidentyfikował ciało mojego męża.
No bo to
Rodzina musiała się wręcz narażać na ataki pani minister Kopacz, która twierdziła, że ciało mojego męża jest zidentyfikowane i to jest inne ciało.
podobny przypadek był W przypadku ciała Stefana Melaka, kiedy jego brat, tak, kiedy jego brat był już na miejscu i zidentyfikował ciało swego brata, Rosjanie powiedzieli, że ono już pewna rodzina zidentyfikowała to ciało.
Więc być może to były te trzy przypadki. Ja tutaj chciałabym zauważyć, że najważniejszym elementem identyfikacji miały być badania DNA, które miały potwierdzić te wstępne oględziny i te badania miały być wykonane przed włożeniem ciał do trumny. Niestety nie poinformowano nas wtedy o wynikach tych badań i mówienie tutaj, że Rosjanie jakiegoś odkrycia dokonali, naprawdę jest czystą prowokacją i dezinformacją.
No, w tej informacji przekazanej przez prokuratora, przez szefa Komitetu Śledczego, no, powiedziano, że oczywiście były błędy ze strony rodzin, ale Rosjanie poprzez badania DNA wszystko wyjaśnili i już żadnych nieprawidłowości nie powinno być.
To jest typowa propaganda rosyjska.
Czyli coś podobnego do tych propagandowych wrzutek z generałem Błasikiem.
Ja chciałabym zauważyć, że od 10 kwietnia rząd polski nie prowadzi żadnej uczciwej polityki informacyjnej w sprawie tej katastrofy i w sprawie postępów, bądź braku tych, raczej braku tych postępów w śledztwie, tylko pojawiają się jakieś wrzutki medialne, które mają opinię publiczną ukierunkować, w taki właśnie sposób, że to załoga jest winna śmierci naszych bliskich. Zresztą prokuraturze wojskowej cały rok zajęło to, aby stwierdzić, że ona ze śledztwa wyodrębnia ten tak zwany wątek cywilny śledztwa, w którym nas jako rodzin nie uznano za stronę śledztwa, uznając, że winni bezpośrednio śmierci naszych bliskich byli członkowie załogi. Ja nie wiem, czy prokuratorzy w Polsce są jasnowidzami, czy tak naprawdę działają na naszą szkodę.
Ale państwo będziecie się jeszcze ubiegać o to, aby uzyskać ten status.
Dostaliśmy już odpowiedź odmowną z prokuratury.
I to już jest pełnomocne, tak?
Jeszcze nie, ale myślę, że tutaj prokuratura będzie upierać się przy swoim, czyli przy tym, że my nie zostaliśmy pokrzywdzeni.
A dlaczego dla pani i zapewne dla wielu innych rodzin ważne jest otrzymanie statusu pokrzywdzonego w tym śledztwie cywilnym, nazwijmy to?
Przede wszystkim dlatego, że ono dotyczy dużej grupy osób cywilnych, które organizowały tą wizytę i tak naprawdę nie może prokurator, rozpoczynając śledztwo, stwierdzić, że te osoby nie miały bezpośredniego wpływu na śmierć naszych bliskich.
Przecież to dopiero może wyjaśnić prowadzone śledztwo. My się czujemy od roku w Polsce tak, jakby były prawa obywateli, ale tak jakbyśmy my jako obywatele nie mieli tych praw. Taki dowcip opowiadają na Białorusi. My coraz bardziej zaczynamy przypominać rzeczywiście kraj, w którym obywatele mają prawa tylko w teorii.
A jak prokuratura wojskowa zareagowała? Bo zapewne rozumiem, że pani w jakiś sposób poinformowała prokuratorów, że dokumentacja sądowo-medyczna przekazana przez Rosjan, z którą się pani zapoznała i zapewne pani pełnomocnik, no nie zgadza się ze stanem faktycznym, bo tam między innymi, jak czytamy z przekazów medialnych, w dokumentacji było napisane, że Przemysław Gosiewski miał 1,75 m wzrostu, a wiemy, że tyle wzrostu nie miał.
Ja bym tutaj jeszcze ciekawsze rzeczy widziała. Tutaj nie zgadza się ani kolor oczu, ani waga i to o wiele kilogramów, ani wzrost. Nie ma tam żadnych jakby opisanych cech, które posiadał mój mąż. Ta dokumentacja wygląda tak, jakby przeciętny lekarz wziął sobie podręcznik medycyny i ją po prostu napisał. Nie zgadza się nawet kolor oczu, który mój mąż miał wpisany w paszporcie, który wrócił do Polski. Zresztą w przypadku innych osób też rodziny twierdzą, że nie było na przykład sekcji zwłok, a do Polski spłynęła dokumentacja, bądź były wykonywane jakieś operacje, w wyniku których usuwano organy wewnętrzne, a te organy są opisywane w dokumentacji. Także niektóre rodziny twierdzą, że są pewne, że dokumentacja została sfałszowana.
A z czego to się wzięło? Skąd te błędy się pojawiły?
I tutaj nie ma żadnej odpowiedzi. Pan prokurator Seremet nie uzyskał odpowiedzi na te bardzo istotne pytania zadawane przez rodziny od wielu miesięcy i zamiast tego wrzuca się jakąś zupełnie bezwartościową informację, obarczającą jeszcze winą rodziny.
Ale państwo, rozumiem, zgłaszaliście to prokuraturze formalnie, że jest niezgodność w dokumentach ze stanem faktycznym.
Prokuratorzy wzruszali ramionami w moim przypadku.
No dzisiaj właśnie jest te komunikaty, które płyną z Moskwy po spotkaniu pana prokuratora generalnego z prokuratorami rosyjskimi, z komitetem śledczym. No tam o sekcjach zwłok rzeczywiście jest bardzo, właściwie nie ma nic tak naprawdę. No i to jest pewien kłopot. Pani zdaniem,
A to jest jakby kluczowa sprawa.
a skąd wzięły się te pomyłki? Czy Rosjanie po prostu tych sekcji nie zrobili dopiero później, kiedy strona polska zaczęła domagać się tych dokumentów, protokołów?
Tak ad hoc napisali te.
My akurat te pytania zadajemy polskim prokuratorom i liczyliśmy na to, że pan prokurator Seremet zada te pytania prokuratorom rosyjskim.
Mhm.
Dziwną sprawą jest to, że na przykład są przypadki, kiedy rodzina widziała ciało tuż przed włożeniem do trumny i odlotem do Polski i żona akurat jest lekarzem. Nie było tam śladów po sekcji wykonanej, natomiast przyszły dokumenty. I tutaj należy to pytanie zadać Rosjanom, licząc na odpowiedź.
Czy w ten sposób się mszczą błędy, które popełniono tuż po katastrofie, kiedy właściwie strona polska nie zagwarantowała sobie właściwego badania i aktywności przy czynnościach śledczych tak naprawdę?
Myślę, że tak. Strona polska nie zagwarantowała sobie takiego udziału. Strona polska zupełnie lekceważąc zrezygnowała z takiego udziału. Te czynności prowadzone po katastrofie nie spełniały żadnych standardów. Tam był ogromny bałagan, zamieszanie. Też no, znamy wypowiedzi pani minister Kopacz świadczące o tym, że ona w ogóle nie panowała nad tym, co tam się dzieje, nie miała kontroli. Tak naprawdę my nie wiemy, w jakim charakterze występowała. Z jej zachowania i z jej wypowiedzi wynika, że ona tam bardziej jakby pełniła rolę informacyjno-PR-ową, jak to, do czego przykłada dużą wagę rząd Platformy Obywatelskiej. Natomiast nie przestrzegała, nie pilnowała jako minister zdrowia tego, aby były przestrzegane procedury i aby nie dochodziło do pomyłek.
Pani minister zapewniała początkowo tak właściwie większość z nas zrozumiała, bo i rodziny, i politycy, no każdy, kto słuchał pani minister, zrozumiał w ten sposób, że polscy eksperci byli przy sekcjach zwłok. Później się okazało, że byli częściowo, ale przy identyfikacji ciała to są zupełnie inne procedury, inne czynności.
Znaczy my dopiero domagając się powielokroć na spotkaniach z panem premierem informacji na temat tego, ilu polskich ekspertów pojechało z panią minister, dowiedzieliśmy się, że ci ludzie nie mieli w ogóle szans i możliwości w takiej liczbie, bo tam było kilku zaledwie polskich ekspertów i około 100 rosyjskich, czy ponad 100 rosyjskich, nie mieli szans w ogóle wziąć udziału. Oni tam asystowali od przypadku do przypadku, byli raczej obserwatorami niż uczestniczyli w tych czynnościach.
No ale nawet kiedy polscy eksperci uczestniczyli, ja mówię tutaj o prokuratorze Parulskim, szefie prokuratury wojskowej, który uczestniczył w sekcji zwłok pana prezydenta i okazuje się i tak, mimo że on był przy tej sekcji, są nieprawidłowości, są niejasności co do przebiegu całej tej procedury. Poza tym okazuje się, że ta sekcja nie była w ogóle w żaden sposób dokumentowana ani poprzez fotografię, zdjęcia, robienie zdjęć, ani poprzez materiał wideo. Więc to też jest problem.
Zresztą tak samo jak sekcje innych osób. Prokuratura Polska do tej pory nie potrafi wytłumaczyć nam czy wyjaśnić, czy była jakakolwiek dokumentacja zdjęciowa, która mogłaby poświadczyć, że to, o czym pisze się w dokumentach, zostało w ogóle wykonane. Tutaj jest jakby problem pracy prokuratora Parulskiego, który chciałabym przypomnieć w prawie pierwszym rozdaniu przez zwierzchnika Sił Zbrojnych został awansowany do stopnia generalskiego za właśnie taki udział w sekcji zwłok i tak prowadzone śledztwo.
Czy w związku z tym, że są tak poważne niejasności co do tych dokumentów z sekcji zwłok, co do protokołów sekcyjnych, prokuratura powinna być bardziej przychylna do przeprowadzenia ekshumacji ciał, bo państwo zwróciliście się do prokuratury o ekshumowanie ciała Przemysława Gosiewskiego.
Inne rodziny też złożyły podobne wnioski. Ja złożyłam już w lipcu. Uważam, że prokuratura polska powinna trumny po przylocie otworzyć i wtedy wykonać profesjonalne badania. Myślę, że pani minister Kopacz zdawała sobie sprawę z tego, że te badania nie były wykonane w Moskwie i musiała widzieć, w jaki sposób były wykonywane badania i musiała widzieć ten wielki bałagan. Pomimo tego w Polsce zabroniono nam otworzyć trumny. Ja na przykład od lipca złożyłam już dwa wnioski o ekshumację, które pozostają bez jakiejkolwiek odpowiedzi ze strony prokuratury. Nie ma ani odpowiedzi pozytywnej, ani odpowiedzi negatywnej. I tutaj jest to tak naprawdę chyba celowe działanie prokuratury zmierzające do tego, żeby zatrzeć jakiekolwiek dowody w tej sprawie.
Ale co w związku z tym teraz pani zamierza zrobić z brakiem odpowiedzi prokuratury, zwłaszcza właśnie po przeczytaniu materiałów z sekcji zwłok?
W związku z tym, tak jak powiedziałam wcześniej, mogę tylko powiedzieć dowcip, że w Polsce są prawa obywateli, natomiast ja tych praw nie mam. Te prawa nas jako obywateli polskich, jako pokrzywdzonych w tym śledztwie w Polsce, niby kraju praworządnym, są łamane.
No więc właśnie to jest bardzo, bardzo smutne. Tym bardziej, że jak zapewniają i przedstawiciele Władzy od pana prezydenta, pana premiera i poszczególnych ministrów po szefów prokuratury. Wszyscy zapewniają, że zależy im na wyjaśnieniu tejże katastrofy.
Myślę, że to są bardzo nieszczere zapewnienia. Tak naprawdę polskie władze od roku ukrywają to, że współpraca ze stroną rosyjską wygląda bardzo źle, że strona polska poniekąd na własne życzenie traktowana jest właśnie nie w sposób partnerski, tylko traktowani są jak petenci, że polscy prokuratorzy jadąc do Moskwy nigdy nie wiedzą, co dostaną. Dopiero jeżeli cokolwiek dostaną, to jakby w mediach robią dobrą opinię stronie rosyjskiej. Jest to poniekąd uwiarygadnianie tak fatalnie prowadzonego wyjaśniania i to podważa jakby szczerość intencji. Zresztą ja powtarzam to po raz kolejny. Na jednym ze spotkań z rodzinami pan premier powiedział, że im bardziej ktoś jest odpowiedzialny za tą katastrofę, tym mniej gorliwie będzie przykładał się do wyjaśnienia jej przyczyn. I tak właśnie się to odbywa, że rząd polski, który jest odpowiedzialny za tą katastrofę, nie jest zainteresowany. Są to cyniczne, nieszczere zapewnienia medialne w ramach PR-u, po to, aby społeczeństwo uwierzyło. Natomiast my jako rodziny nie wierzymy w te zapewnienia. Zostaliśmy tyle razy okłamani i oszukani w tej sprawie, że dopóki czegoś nie zobaczymy, to już nie uwierzymy.
A jakie pani wiąże nadzieje z raportem komisji ministra Millera?
Myślę, że będzie to raport podobny do raportu MAK-u. Zresztą wypowiedzi przedstawicieli Platformy Obywatelskiej od początku kierunkują na błąd pilotów, na złą pogodę. Takie najbardziej skandaliczne były to wypowiedzi pana prezydenta, który no, w tym śledztwie, które można powiedzieć, że dopiero się rozpoczyna, że nie ma podstawowych, kluczowych dowodów, pan prezydent już orzekł, że nie ląduje się w takich tak złych warunkach.
No i osoby, które ponoszą bardzo dużą odpowiedzialność za przygotowanie tej wizyty, jak pan Tomasz Arabski, szef kancelarii premiera, dostają wysokie miejsca na listach wyborczych Platformy Obywatelskiej, a pan minister Klich jest kandydatem, ma być kandydatem Platformy do Senatu.
Tak, myślę, że tutaj no, wszyscy jakby współpracownicy i koledzy z Platformy Obywatelskiej no, są pewni, że włos im z głowy nie spadnie, tylko uśmiechając się do kamer zapewniają, że oni cokolwiek wyjaśniają, a tak naprawdę minął ponad rok i my nie przybliżyliśmy się do wyjaśnienia przyczyn tej katastrofy. W instytucjach odpowiedzialnych za przygotowanie tej wizyty nawet nie wdrożono postępowań wyjaśniających. Nikomu nie spadł włos z głowy.
No niestety sprawa śledztwa smoleńskiego i katastrofy smoleńskiej pokazuje, jak w zwierciadle stan, jak w soczewce stan naszego państwa. I to jest smutny obraz.
Raczej jego upadek.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Naszym gościem dzisiejszego wieczoru była pani Beata Gosiewska, wdowa po Przemysławie Gosiewskim, przedstawicielka Stowarzyszenia Rodzin Katyń 2010. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na Polski Punkt Widzenia już jutro 21:40. A teraz życzę wszystkim dobrej i spokojnej nocy.